No, dzień dobry moi mili. Dzisiaj w kolejnym odcinku Sąsiadów z Piekła Rodem. Ósmym? Ósmym? Chyba ósmym. Ósmym odcinku. Lecimy dalej. Kończymy sezon numer dwa. Jesteśmy już coraz bliżej końca. Także e, wskakujemy na Noc Myśliwego. Noc Myśliwego. Sąsiad jest wielkim miłośnikiem łowiectwa. Zdobył już wiele nagród za upolowanie zwierzę, za upolowane zwierzęta. No i oczywiście jest z tych trofeów bardzo dumny. Czyści je i poleruje, ćmiąc przy tym fajkę i słuchając łowieckich pieśni. Ach, stare, dobre czasy. Przyszłość rysuje się jednak w ciemnych barwach. Woody wkracza do akcji. No i dobrze. Wchodzimy, ciśniemy, czyścimy i lecimy do chaty. Tak jest. Tak jest. Dobra, chowamy się. Dobra, Woody, chowaj się, bo nie wiem, czy ten grubas będzie chodził teraz. Dobrze, grubasku. Tu jest jakiś flet. Tu jest jakieś coś. Są śmieci, tu jest typowo. Trofea, gdzie ma te trofea swoje? Tu ma jakiś gramofon. Boże, jaki tu się wystrój zrobił tej. Czemu się w ogóle schodził na dół? O Jezus, co to jest? Dobra, pucu, pucu. Teraz tak. Idzie tam gdzieś psiku, psiku. A, odnieść psikotko idzie, dobra, okej. Dobra, on tam idzie. My sobie tu wbijamy. Czyścimy, sprawdzamy. Kuleczki i pasta do butów. Wszystko wiem. Fajura. Tu pewnie, nie? Albo do góry. A on w ogóle schodzi na dół? Mam nadzieję, że nie. Gramofonik. Dobra. Klej. Easy. Dobra. A, kurwa, nie tu wszedłem, gdzie chciałem. Nie tam poszedłem, gdzie chciałem. Tu, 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 tu. Nie, to będzie kabel, sto procent tam widziałem wodę. Dobra, idzie strzelba. Woody, na górę, na górę. Tu jest pies, nie ma psa, okej, zajebiście. Dawaj to, pozmieniamy mu trochę. Nie mogę tego wziąć? Okej. Czyli na górę? Tak. I do sypialnia.
Pach pod wyro. Jeszcze co biegnie tam do góry. Czyli tu jest pies, okej. To jest jakaś kurwa trąbka. Jak z poczty polskiej. Trąbunia. Trąba, trąba. Zjeba. Dobra. Mm, ładna czapa. Hm. Trąbkę z dupy. Biedny pieseł. Taki słodki, a tak sksycany. Dobra, what now? Bierzemy to. To wygląda jakby tu, nie? Co tu może być jeszcze? Kuleczka? Też nie. Dobra, Bysiu. Chowaj się! Dobra, okej, udało się. Dobra, dobra. Pies sobie teraz zjeba i tyle. To teraz tak. Tu coś mam, tu coś mam. Korek, solidny korek. Można nim coś zakorkować. Kurde, durny psie. Przecież kliknąłem prawy, a nie lewy. Dlaczego on nie zobaczył? Dobra. Idź stary w wymionie. Co? No zjeb. Przecież kliknąłem prawy, o co chodzi? Nie, no ale klej by to już mógł być. Czekaj. Aha, proch strzelniczy. Dobra, okej, to już jedno wiem.
Czy tutaj coś? Tak, okej, dobra. To było not, not that hard ogólnie. Tu, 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 dobra. Dobra, dobra, dobra. What now? Tylko... No teraz się tutaj. Wyłączę to gówno. Idę do strzelby, okej. Ciech? Nie. A teraz pójdzie na górę. Okej, git. W końcu wiem. No dobra, to akurat nie jest takie trudne. Idziemy teraz na dół. Tam jest parę żartów takich bardzo łatwych ogólnie. Tu byłem? Nawet nie wiem. Chyba tak. Tak, to jest tu. Albo, albo to, tak, to tutaj, okej. To też przy okazji? Nie. Już chuj. To jest tak. Raz, dwa, trzy. Eee, jeszcze, jeszcze robiłem żart jakiegoś? Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze dwa, żeby chociaż skończyć. Okej. Wygląda to na proste przynajmniej. Tu byłem? Byłem. Albo nic nie ma po prostu, także... Tak, proszę liczy, na pewno będzie chciał do fajki, na sto procent. Tylko gdzie on ją gnój odkłada? By, jak to zrobić, żeby mu ten proch dorzucić? Bo to jest bardziej interesujące. Dobra. Ja trochę pokrzyczał. Bo teraz nie mam nawet jak mu. Gdzie do strzelby? Może jak tylko zobaczę jeszcze, bo nie wiem, czy kliknąłem. To mu to po prostu wyjebało. Tak, okej. Dwa joke'i w jednym, okej, kumam.
Teraz tak. Nie gadaj, że muszę zrobić w ten sposób, ja myślę, że to muszę zrobić. Tak, no kurde, to, to, jak ja mam to zrobić niby? No git, tylko jak ja mam to zrobić, żeby on to... Nie mam do końca pomysłu, jak by to zrobić. Żeby on się tam... On tam tak... Jak to nie? Dobra. Chłop się w tym momencie glebuje. Co tu jeszcze mogę... Aha, bo jeszcze na dole jest ta kurwa mycha głupia. Tu jest jeszcze mycha, tu trzeba jeszcze zobaczyć, co tutaj się dzieje w tym. No dobra, to zobaczmy, jak on dostaje w mordę. Dobra. A to był tylko jeden pewnie żarcik, nie? Nie jako dwa. Zgaduję. Czy jako dwa? Nie wiem, nie patrzyłem. No ale teraz idzie czapeczkę oglądać, także spoko. Czy ja to mogę coś jeszcze? Coś jeszcze? Aha! O shit! Dobra, okej. Easy one. Teraz przecież trwają, trzeba to gwizdnąć, przebiec i dzida. Dobra, idziemy tylko jeszcze na dół, chcę zobaczyć. Okej, okej, okej. Brzmi to fajnie, fajny poziom, podoba mi się. Sołczek, zaryzykuj, spróbuj poruszyć tym obiektem, postaraj się i trzymać ikonę na celu, albo będziesz mieć kłopoty. Dobra. Chodź tu, oddawaj to, oddawaj to, oddawaj to, oddawaj to, oddawaj to, oddawaj to, oddawaj to. Chodź tu myszo, chodź tu myszo, głupia myszo. Dobra, udało się. Dobra, on się teraz bawi tam w ten, teraz sobie pocofał. Mysz, wredna mysz. Hmm, wredna mysz. Nie wiem, co oznacza wredna mysz. Hmm. Dobra, za chwilę.
Musiałbym dupnąć właśnie w takim miejscu. Rat hole. Chyba że tu. O kurwa. Wpierdolę mu tutaj. O, by. Dobra, teraz sobie idzie do Kuchajdy, Adelaidy. A czekaj, bo mi jeszcze jednego żartu brakuje. Ale gówno. Dobra. Idź, chłopie. Odłóż kufajkę. Teraz. Pach. Na dół. No i pięknie. Dobra, teraz tak. Wredna mysz. A, czekaj. To stary, robimy to jeszcze raz. Dobra, ale idź tam stary jeszcze na górę na chwilę. Sprint. Shit. Co? Czego ja to mogę grabnąć, a nie mogę tego grabnąć? Właśnie poczekamy jeszcze chwilę. Jak on... Dobra. Teraz spali kufajkę. I jop. No dobra. Kufajka mu się spaliła. Git. Fajki już nie ma. Mhm. Ale kijowo. Ale czemu tego nie mogę grabnąć? Okej, dobra. To chodź na górę. W sensie tak. Dobra, git. Nie. Z czym by to... Z czym by to użyć? Nie do końca mam pomysł. Hmm.
Dobra, teraz medal. O, chociaż wiem, co może być. Jakbym miał tą w kartonie, to by się bardziej chyba przestraszył, co? Coś z tą trąbką trzeba jeszcze zrobić. Pudełko z oznaczeniami. No i git. Teraz tylko tutaj. Co ja bym mógł zrobić z tobą? Aż trudno wierzyć, jakie okropne dźwięki sąsiad potrafi wydobyć z tego instrumentu. Okej, no i git. Jakby dużo rzeczy kumam, ale nie do końca, gdzie są te trzy żarty jeszcze. Jakby gdzie są te kurwa trzy kawały. Ja tą szafkę otwierałem? Nocną? A nie, jeszcze nie. Pierdziuszka. Okej. Easy. Easy. Jeszcze jednego żarta mam. Dobra. Się tutaj trochę zdenerwuję. I moje drugie pytanie, czy stąd coś brałem, czy nie? To chyba tak, no bo nie ma nic. Dobra. Mógłbym zagwizdać, ale nic mi to nie da ogólnie, jak zagwizdam teraz. Muszę zagwizdać, jak on tam mu będzie dźwięczył. Podwyro. Ten debil tu biegnie już. Dobra. Nie ma staruchu, ty. Łysy. Nie ma, nie ma. Tylko tam biednego pieska tam obraża i wyzywa. Tu jeszcze nie byłem, tu chyba nic nie ma już do wzięcia. Tu już jest, stąd, stąd jeszcze nic nie brałem ogólnie.
Z tego tam z piwnicy stąd. O, ale tu chyba nic nie ma, bo nic przynajmniej nie widzę. Chyba że coś jest, że tu są jakieś inne rzeczy do wzięcia jeszcze. Idzie sobie czapkę oglądać, zajebiście. A nie, schódź jeszcze, Woody. Dobra. Pomału, pomału. By były dwie, to już bym był... Ja coś z tym gramofonem musi być jeszcze. Tu chyba nie byłem jeszcze po to. Gwóźdź. Dobra. No, a to znowu to jest tylko jeden żarcik, ej. No już do cholery jasnej. To jest tylko jeden żart, gdzie reszta? <laughs> Ja chyba w tym odcineczku sobie jeszcze nie skończymy tego sezonu, tylko sobie zrobimy taki krótszy odcineczek z ten i w następnym y, odcinku sobie skończymy sezonik i będzie zajebiście. Drugi i potem przechodzimy od razu do trzeciego, jak się uda. Dobra. To przeszukiwałem, nie? No. Coś bym mógł zabrać, tak grabnąć. Tu coś mogę grabnąć, ale nie wiem czemu. Nie teraz. Dobra. A nie, bo coś będzie kurwa debil przychodził, schodził. Zabrałem coś z lodówki? Nic nie ma. Psi gwizdek. Kurde no. Nie do końca mam pomysł, co jeszcze. Ej, to nie jest ta świnka, prawda? Mam nadzieję, że nie. Dobra, idzie odłożyć. Będzie fajura. Także easy. Tak, jak on włączy gramofon, to bym musiał tak. Jak on go otworzy. To dwie próby. Dobra. No, myślę, że tym żartem sobie skończymy. Od tego jednego. Nie, czekaj, będą wszystkie już? A, nie, one się od razu zaliczają jakby, jak je robię. Okej, nieważne. Tu, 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 tu.
A nie, wszystkie. Zajebiście. Dobra. Chociaż nie. Dobra, zrobimy sobie jeszcze na szybko tego. Nie ten kliknąłem, prawda? Czy to był ten? To był ten, czy to nie był ten? Czekaj. A to jest ten! No to, drodzy Państwo, ja to kończę, bo to już zaczynamy wakacje. To nie, to, to, to dobra. To w przyszłym odcinku sobie pojedziemy, polecimy na wakacje. A na ten ja już kończę. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Trzymajcie się. Nara.